Okej, no wchodzimy wszyscy. Dzień dobry.
Ja się boję chodzić pierwszy.
Spoczko.
O, chemia!
Ale to jest chyba woda.
Światło gasić.
No to coś.
Ochrona była.
O.
No.
Jeszcze radyjko sobie słuchał, skubany. Nawet ma nowy ten. <laughs> Do wody.
Ej, ja się naprawdę dziwię, że tutaj żaden żul nie mieszka.
Chociaż po tym zapachu to tak...
W sumie.
Serwer. Tu były kamery jeszcze założone.
Ty.
Serwer.
Serio, urzęduję. Kola, woda, kola świeża.
Kola? Ty, milioner tu mieszka. Ej, to jest stara jeszcze kola.
Nie, bo to jest jakaś podróba.
No bo to jest stara jakaś kola, wiesz? Ej, tu są jeszcze jakieś zabawki świąteczne. No strasznie właśnie.
Żeby coś nie walał w kamień w połowie.
Ty byś się z nami bała wejść do tej kamienicy.
Boże, weź nie przypominaj o tym, ja...
Jaki kamienicy.
Jak tylko to słucham, to chce mi się żygać.
Wiesz co, jest kamienica od razu za tym.
To jest straszne.
Za tym hotelem. Nowotelem.
Chce ktoś fajki?
Ja dzięki.
Chyba pełne nawet.
Świetnie to jest bardzo. Ale co, śmietnik?
Tam strasznie śmierdzi.
Masakrycznie. Jakby ktoś dosłownie przysłowiowo zesrał się i umarł. Tam jest kibel chyba.
Ej, jeszcze, ale powiedz, że nie mam tego czegoś, który był na tyle nowy, żeby było tyle rzeczy.
Idziemy tam?
Tu są jakieś lacze w ogóle.
<laughs> Ty, zapaj.
Nie ma prądu, jest wyłączony. Mogę go włączyć, ale nie odpowiadam.
O, jeszcze numeracja, ty. Żul będzie potrzebował pomocy dzwonić.
Mogę włączyć prąd, ale nie odpowiadam.
Z którego roku jest kalendarz? Z 2019.
Mówię, co?
No patrz.
Ej, to jednak ochrona w tamtym roku. Nie, <laughs> 2 lata temu wyszła. Nie 3.
Szkoda, że to nazwy nie ma, żeby napisać, to byliśmy.
Tu jest.
Ty miałeś kiedyś takie stare radio?
No jakiej firmy?
No ja miałam takie. Ja nawet z takiego słucham bajek.
Nie wstrząsać kutasa. Coś tam zakiesać ze sobą. Zabierać ze sobą chyba popielniczkę tam jest napisane.
No. A niżej to nie wiem, co jest napisane.
No właśnie to na dole przypisałem, a tamto co jest wykreślone tak. A to jest to nie wrzucać papierosów do kibla otwarte. <laughs> No to nieźle.
Wow.
No to był budynek ochrony. Bardzo fajnie.
Zobaczcie, jaka to jest kultura.
O!
To jest tak bogate. No.
Ja, ale zajebiste.
Dobra, zamkniemy tylko za sobą.
A ja mieszkam tutaj 500 metrów stąd.
Dosłownie?
No naprawdę. Ja tylko muszę przez ten park przejść.
A ja przy stadionie.
Gdzie?
Przy stadionie.
Ja się boję, że jak tutaj... Nie rób tak. Straszysz ludzi. Ale ninion! No.
Jedynie co pamiętam z tych chłopaków z Urbex History, to że tak, też jest góra, ale że tu masz te wszystko obłożone z karton gipsem.
No. Tak.
Wszystko.
Strefa biurowa też jest obłożona jakby takimi płytami od góry.
No tak, karton gips.
Tutaj ktoś sobie <clears throat> no.
A, strzelankę sobie No.
Airsofta robił. Tam nic nie widzę w oddali.
A masz tą drugą lampę?
Coś ty nie działa, bateria mi padła przed chwilą. No to możemy iść teraz albo...
Dawaj tam. Znaczy nie, tam nie ma nic.
Bo tam gdzie są te okna, tam co kamera oczywiście nic nie widzi.
To tam może. No.
Tam jest biuro?
Mhm. Brama. Widzisz?
Transport.
Magazyn to są.
Magazyn.
Tam jest transport.
Bo tam jest parking od tyłu.
No.
Tak, tak. A tutaj mamy jeszcze jakąś...
38,99.
Co? Ile? Masaż pachlowa.
O, ten.
A, to samo.
Po promocji.
Po promocji. Oczywiście moja ulubiona rzecz, kibelki. <laughs>
To jest terminowy, tak?
Tak, tak, tak. Bricoman jeszcze, pamiętaj o tym. Bricoman był chyba wcześniej.
O, patrzcie.
No, Brico to wiesz to.
Brico to jest taki dziwny sklep straszny.
Strasznie dziwny.
Drabina aluminiowa.
Tak.
Proszę nie wrzucać zielonego papieru do miski
Ale to nie jest.
No nie, to jest zadymka.
stępowej.
No, to jest zadymka.
Pamiętaj, nic nie wrzucaj do kibla. Nawet zielonego papieru.
Ja akurat planowała.
No nie, tutaj papieru zielonego.
A u mnie jest napisane, jeżeli nie rozwalisz tylu ścian, ile trzeba, <laughs> nie ma przerwy. <laughs>
Na górę.
No tak. A, tutaj. Myślałem, że na koniec zostawimy, ale dobra, możemy iść teraz, why not?
A, no dobra. To możemy.
Mamy i tak tu po drodze, więc już okej. Tutaj jest bardzo dziwna, ciekawa rzecz, bo nie wydaje mi się, że to złomiarze zrobili, tylko to chyba już firma jak się zawijała, to robiła to. Ale to zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Chodźcie na razie na...
Ty, a tu?
No to tam później. Już tutaj na górę jak idziemy, to już chodź na tą górę.
Nie świeci po oknach.
No. Do ukończenia 16 roku życia. Ale co to jest? Praca... Aha, takie cuda. Tablica. Pewnie tu była tablica, kto w miesiącu był najlepszy.
Pracownicy miesiąca.
<laughs> Coś pusto już niestety. <laughs> Chodźcie, wkleimy się. Iść tam z tobą?
Ty, a tam nic nie ma. Tam jest zablokowany ten.
To ty gadasz.
Nie jest, otwarte jest przecież.
To jest otwarte.
A, sam jesteś otwarty.
To jest niebo.
A to jest szyba.
To jest otwarte. I mówiłem wam. Nikt mi nigdy nie wierzy.
Ojej, jaki biedaczek. Nikt mi nigdy nie wierzy.
Nie idziesz tam na górę?
Idę.
Na dach?
Nie idę pierwsza. <laughs> Ja mam lęk wysokości. Jest tam coś ciekawego?
No tak. W sumie nie wiem, wchodzić tu czy nie?
Nie.
Ja sobie tylko zobaczę. Znaczy w sumie w takim nowym w miarę budynku nie powinno się chyba nic zawalić.
Ja się szczerze trochę znam.
To jest złudne.
Tak myślicie?
Ale ten dach jest ogromny. Pierwszy raz widziałem tak wielki dach. No. Nawet jak byłem na tych fabrykach wszystkich, to ten dach jest...
Nie, dobra, nie.
Jednak nie.
Ja się za bardzo boję.
Jednak nie.
No dobra, zobaczę chociaż.
No wyjrzyj sobie, tylko złap się łańcucha później prawej ręką. Tak u góry najlepiej, no. No. O to, no.
No jeszcze troszkę i bym urosła. Łańcucha mówisz?
O! Ej, to chodźcie na szkolenie, może jeszcze nas zatrudnią.
Właśnie.
Chętnie bym znalazł sobie inną robotę.
Ja też.
<laughs> Trochę pijany jest. A, dobra jest.
Pani przodem.
Tylko nie pokój.
Właśnie.
Wyłącz, wyłącz.
Wyłączcie.
Wyłącz.
To jest najlepsza lęk wysokości?
Co?
Właśnie
No, do filtrowania powietrza, które tutaj przez jakieś chłodzenie przechodziły.
Aha, czyli to po prostu była w środku klimatyzacja?
Coś jak klimatyzacja, ale bardzo upośledzona i bardzo prosta.
Okej.
Yahoo! Nigdy mi się to nie znudzi.
Co? A to jest ściana.
98.
No.
Nie otwierać, ale ktoś otworzył.
Raz, sprzedaż, a. Co?
Uwaga, bo to jest szkło.
Supermarket Nami.
Uwaga.
Łódź.
Co?
Co? Uwaga.
To jest podwójna ulga.
No, a bo to... Aha, to my damskiej byliśmy. No ale jednak ulga była.
Co za ulga, co za ulga.
W ogóle patrzcie, ile tam jest sufit.
Co za ulga Nomi. <laughs> Kult... O, dobra, wchodzimy. Ble. Kulturalni ludzie używają szczotki toaletowej. Nie trudzi.